Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dosyć często mówiłem na temat herbaty i kawy, jak również troszeczkę na temat yerba mate. Teraz postanowiłem powiedzieć o czymś innym, mianowicie o faszyzmie, a konkretnie o różnicach pomiędzy faszyzmem a nazizmem. Przede wszystkim o tym. Będę tutaj posługiwał się dosyć mocno książką Görana Haga, szwedzkiego historyka, pod tytułem Mussolini, butny faszysta. Aczkolwiek oryginalny tytuł brzmi nieco inaczej, jest to, można powiedzieć, studium po prostu życia Mussoliniego. Bez tutaj tekstów, prawda, oceniających. Dobrze, zatem zanim przejdę do tego, czym jest faszyzm, czy też był faszyzm, bo mamy też neofaszystów, dlatego mówię słowo jest, to trzeba najpierw określić znaczenie Benito Mussoliniego, kim on był. Po pierwsze, urodził się on w Predappio, w Emilia-Romagna we Włoszech. Zacznijmy od tego właśnie, to jest po pierwsze. I był synem Rozy Maltoni, nauczycielki, która pracowała we wsi Varano da Costa koło Dowi od 1867 roku i kowala Alessandro Mussoliniego. Kowal tenże Alessandro Mussolini był zagorzałym antyklerykałem, socjalistą i politycznym agitatorem. W związku z czym Benito Mussolini, pomimo że został ochrzczony bardzo szybko po urodzeniu, czyli ochrzczono go 30 lipca 1883 roku, to jest następnego dnia po urodzeniu, otrzymał imiona Benito po meksykańskim rewolucjoniście Benito Juarezie. A tenże rewolucjonista Benito Juarez skazał na karę śmierci w 1867 roku austriackiego arcyksięcia Maksymiliana Ferdynanda, który pełnił wówczas z nadania Francuzów urząd cesarza Meksyku. Następnie Amilcare, celem upamiętnienia postaci Amilcare Ciprianiego, jednego z mille tysiąca Garibaldzczyków. I w tamtym czasie przebywał on w więzieniu, gdyż oskarżono go o działalność wywrotową. Następnie Andrea, na pamiątkę Andrei Costy, anarchisty z prowincji Romania, bojownika ruchu oporu. Także całkiem fajne imiona, prawda?
Zatem to jest po pierwsze, to jest pierwsza kwestia. Mussolini sprawiał kłopoty wychowawcze, w tym sensie, że bił się z kolegami, prawda, nawet były bójki na noże, ale również był dobrym muzykiem, grał na skrzypcach, znał języki, przynajmniej kilka języków. Dla porównania Adolf Hitler języków praktycznie nie znał. Mussolini mówi na przykład po niemiecku chociażby. Był człowiekiem wykształconym. Zdobył nawet tytuł profesora, il professore. Także to nie był człowiek, który, jakby to powiedzieć, wyszedł z sroce spod ogona. To był człowiek wykształcony. To jest bardzo istotne. Kolejna sprawa, to Mussolini nie był nigdy rasistą. To jest podstawowa różnica. Właśnie między faszyzmem a nazizmem. Zacytujmy samego Mussoliniego. We Włoszech nie ma antysemityzmu. Żydzi zawsze byli dobrymi obywatelami i dzielnie walczyli jako żołnierze. Dokładnie. Co jeszcze? Sięgnijmy do tej książki na stronę 207. Nazistowski rasizm, który Duce chyba dopiero teraz raczył zauważyć, wzbudzał jego obrzydzenie z różnych względów. Wychwalanie rasy nordyckiej oznaczało pogardę dla rasy śródziemnomorskiej. Takie hasła nie były mile widziane na południe od Alp. Nauki o Ariach wydawało się śmieszne i pozbawione naukowych podstaw, a antysemityzm niekulturalny i nieludzki. Mimo to kontakty trwały. Bottai pojawił się nawet na kongresie NSDAP jako obserwator. W odpowiedzi na to Göring został przyjęty w Palazzo Venezia, a Hitler dostał w końcu zdjęcie Mussoliniego z autografem. Oczywiście jak najbardziej były kontakty z Hitlerem. Mussolini, rzecz jasna, również tutaj próbował, brał udział chociażby, sam uważał, doprowadził do pokoju w Monachium, wiadomo jak to się potem skończyło. Natomiast Mussolini był przede wszystkim człowiekiem pragmatycznym. On nie był niewolnikiem ideologii, tak jak w przypadku Hitlera czy Stalina. To jest pierwsza kwestia. Zauważmy jeszcze kolejną sprawę. Mussolini również, jeżeli chodzi o faszyzm, to de facto można tak to określić. Jeśli chodzi o przeciwników faszyzmu, takich typowych, to jedyną ofiarą był Matteotti. Zresztą w sumie było to być może zabójstwo w sposób niechcący, tak? Nie było celowe. I Mussolini do końca z tego nie był zadowolony.
Jeżeli weźmiemy Niemców na przykład, no to mamy chociażby Noc Długich Noży, gdzie zginął Ernst Röhm. Mamy zamach na Hitlera w Gierłoży, czyli w Wilczym Samcu, Wolfschanze, gdzie na przykład powieszono na strunie fortepianowej wielu wysokiej rangi dowódców. To też o tym warto pamiętać. Klaus von Stauffenberg na przykład został rozstrzelany z kolei. Wilhelm Canaris na przykład z kolei jego albo zaduszono właśnie na strunie fortepianowej, albo też są inne wersje, na przykład, że na lince, prawda, jedwabnej, bądź też w inny sposób go mordowano, tak? W każdym razie w bardzo okrutny sposób. W przypadku Stalina z kolei mamy Trockiego, prawda? Mamy Tuchaczewskiego, wielu jego towarzyszy, tak? Mamy nieudane operacje. Operacja się udała, ale pacjent zmarł. W przypadku Mussoliniego takich rzeczy praktycznie nie ma. Poza wyjątkiem Matteottiego. Pozwólcie, że się napiję brazylijskiej chimarrão. Także tego nie ma. Kolejna sprawa to Mussolini miał kochankę Żydówkę na przykład. Gabriele Sarfati. Także to też warto podkreślić. No wyobraźcie sobie Hitlera, który ma kochankę Żydówkę, no bez jaj. Przejdźmy dalej. Skąd się wziął tak zwany salut rzymski? Mianowicie Gabriele D'Annunzio 12 września 1919 roku zajął Fiume, czyli dzisiejszą Rijekę w Chorwacji. Było to wówczas miasto wolne, tak jak wolne miasto Gdańsk. Gabriele D'Annunzio był zwany Il Vate, albo też Il Duce, czyli przywódca. Przejdźmy dalej. Führer. I on to wymyślił saluto romano, czyli właśnie salut rzymski. Inaczej rzecz mówiąc, zamawianie 5 piw. On po raz pierwszy te piwa zamówił.
I teraz przejdźmy dalej. Czym jest faszyzm? Po pierwsze, faszyzm pochodzi od słowa fascio, związek. Związek na przykład rózg liktorskich, zakończonych toporem. Topór ten służył właśnie do wymierzania kary śmierci. Ale włoscy faszyści tak naprawdę, tak jak mówię, nie byli nigdy rasistami. Jeżeli byli rasistami, to był to rasizm, można tak powiedzieć, bo rzeczywiście były ustawy rasowe we Włoszech, jak najbardziej. Nie mówię, że nie. Natomiast był to rasizm bardziej dla przypodobania się Niemcom. I faszyści włoscy nie mordowali Żydów. Dopiero pozwalali mordować Żydów w Republice Salo, ale sami w tym udziału nie brali. Dlaczego zatem Mussoliniego zamordowano? Moja teza jest taka. Po pierwsze, Włochy przegrywały wojnę. Po drugie, co ważniejsze, Mussolini skumał się z Hitlerem w momencie przegrywania wojny, w sensie, że stracił swoją władzę, tak? Ale został przez Skorzenego uwolniony i po rozmowie z Hitlerem zgodził się pełnić funkcję, jakby to na nie patrzeć, kolaboranta. To już zupełnie co innego. Nie poddał się aliantom wcześniej, a mógł to zrobić. Tylko po prostu, no, tak jak mówię, skumał się z Hitlerem. Po raz drugi. I to był jego bardzo poważny błąd. Trzeci, moim zdaniem, najważniejszym błędem jak na państwo włoskie, to jest fakt, że Mussolini kazał wykonać wyrok śmierci na jego zięciu, Galeazzo Ciano. To był jego kolejny błąd. A Włosi uderzenia we własną rodzinę nigdy nie przebaczają. Rodzina jest dla Włochów najważniejsza. Rodzina stanowi wszystko. Bez rodziny jesteś nikim. Zatem Mussolini został rozstrzelany 28 kwietnia 1945 roku. A następnie wraz z kochanką Clarą Petacci Powieszono ich, prawda, w sensie ich zwłoki powieszono na stacji benzynowej, gdzie ludzie ich opluwali, prawda, i robili różne inne niefajne rzeczy. Także tutaj na tym to mniej więcej polega. Zatem, krótko mówiąc, faszyzm to jest kult państwa przede wszystkim. Kult państwa i kult wodza. Kult wodza, właśnie. Jedna sprawa. Weźmy Hitlera i Stalina. Stalin był oczywiście najważniejszy, tak? Ale była partia komunistyczna i byli ludzie, których gdyby zapytać mniej więcej ludzi, nas Polaków, prawda? Którzy mniej więcej orientują się w historii, to mniej więcej parę osób by wymienili z otoczenia Stalina. Wymieniliby być może Żukowa, ktoś by wymienił Malenkowa, prawda, Chruszczowa, kogo tam jeszcze, no Tuchaczewskiego właśnie też. Przecież on do jakiegoś czasu był w otoczeniu Stalina. Jeżowa, rzecz jasna. Berię. No i paru być może jeszcze by się znalazło, tak? Weźmy Hitlera. Przecież oczywiście była partia nazistowska NSDAP. Na jej czele stał Führer czy Adolf Hitler. Ale mieliśmy Karla Dönitza, który był potem po śmierci Führera był sam, pełnił funkcję wodza, czyli Führera, prawda? I kanclerza Rzeszy, jakby na to nie patrzeć. Mamy Goebbelsa, prawda? Mamy Göringa, mamy Himmlera, Hössa, mamy wielu pomniejszych wodzów nazistowskich, których znamy, na przykład Hössa, czyli tutaj szefa obozu w Auschwitz-Birkenau, czy też w Auschwitz generalnie rzecz biorąc. Mamy wielu innych ludzi. Mamy wymienionego wcześniej przeze mnie Ernsta Röhma i tak dalej, i tak dalej. W przypadku Benito Mussoliniego ewentualnie możemy kogo wymienić? Pietra Badoglia. Dlaczego? Dlatego, że Pietro Badoglio w czasie wojny abisyńskiej zrzucił 972 bomby z 272 tonami gazu musztardowego na wojska Negus Negesti, czyli cesarza Etiopii, Haile Selassie. Prawda? Na niego zrzucono, na jego wojska zrzucono bomby z gazem musztardowym. Okrucieństwo, prawda, wojenne i tak dalej. Notabene Badoglio żadnej kary za to, rzecz jasna, nie otrzymał. Zmarł normalnie, poddał się aliantom i zmarł, że tak powiem, w sposób Normalny. Tak? Notabene to jest Haile Selassie I, Lew Judy, cesarz Etiopii. Także tak to wyglądało. Co jeszcze, jeżeli chodzi o faszyzm? Mieliśmy na przykład, jeżeli chodzi o to, to kwestię prymatu państwa. Państwo w faszyzmie jest najważniejsze. Nie naród, tylko państwo. I na przykład tak, Costanzo Ciano w 1929 roku doprowadził do tego, że pociągi chodziły zgodnie z rozkładem jazdy na przykład. Czyli chodziło o stworzenie państwa, Benito Mussolini w każdym razie takiego chciał, które byłoby państwem dobrobytu, tak jak Szwecja na przykład chociażby. I gdyby Benito poddał się aliantom w 1943 roku normalnie, wówczas prawdopodobnie nawet na pewno uniknąłby kary śmierci i tak dalej. Nie zostałby rozstrzelany. Po prostu zmarłby sobie spokojnie. Lecz pamiętajmy o tym, że alianci również stosowali zbrodnie, również zrzucali bomby na przykład na włoskie miasta, o tym też warto pamiętać. Również mordowali tubylców, chociażby Churchill brał udział w tłumieniu powstań w Sudanie na przykład. O tym też trzeba pamiętać. Dlatego też faszyzm włoski, moim zdaniem, nie był ideologią tak zbrodniczą, podkreślam, jak ideologia nazistowska. To jest zupełnie co innego. Dlatego mnie wnerwia, jak ktoś porównuje te dwa systemy. Mało tego, we Włoszech do niedawna jeszcze, nie wiem jak jest teraz, wiem, że jest za to kara była w każdym razie 500 chyba bodajże euro, można było w Predappio, czyli w miejscowości właśnie, w której się urodził Benito Mussolini, kupić normalnie wino z Mussolinim. Notabene Włosi też zaczęli przesadzać, bo sprzedawali wino z Hitlerem, ale to też jest inna sprawa. Dla mnie Benito Mussolini nie jest jednak takim samym zbrodniarzem jak Adolf Hitler. To są zupełnie dwie różne postacie. A jaka ideologia mi jest najbliższa, jeżeli chodzi o tę ideologię właśnie generała Franco, prawda, Mussoliniego czy Hitlera? Dla mnie najbliższą ideologią jest ideologia generała Franco. Z tym, że generał Franco również lawirował pomiędzy różnymi tak zwanymi rodzinami. Na przykład falangistami, prawda, karlistami. Jeszcze tam było pewnie jeszcze inne rodziny.
Mi z nich najbliżsi są karliści. Dlaczego? Z kilku względów. Jest to rzeczywiście ruch typowo hiszpański, a więc stworzony właśnie tam konkretnie od XIX wieku, ale ma pewne rzeczy, które mi się podobają. Po pierwsze, byli konserwatystami, ja jestem konserwatystą z zasady. Po drugie, byli antydemokratyczni, ja demokracji nie lubię, nie cierpię. Po trzecie, byli prokatoliccy, ja jestem jak najbardziej katolikiem tradycyjnym, oni też byli. Byli antyabsolutystyczni. Też jestem antyabsolutystyczny, raczej nie jestem zwolennikiem monarchii absolutnie oświeceniowej, jak chociażby jest, z tego co kojarzę, pan Janusz Korwin-Mikke. Wreszcie byli decentralizacyjni. Tutaj jest troszkę inaczej, tu jest pewna różnica, mianowicie Polska nie jest krajem, nigdy nie była krajem zdecentralizowanym, tak jak Hiszpania, czy Niemcy, czy Włochy. Polska była zawsze krajem jednolitym. Nawet kiedy było rozbicie dzielnicowe, nasze państwo zawsze dążyło do jedności. Więc tutaj troszkę się różnią od nich. Ja jestem bardziej, można powiedzieć, lubię samorządy i tak dalej. Natomiast jednak ta władza centralna musi być. Następnie byli antyliberalni, ja również jestem antyliberalny, w duchu legitymistycznym. Co to znaczy? Chodzi o to, że władza pochodzi od Boga. A jaka władza? Władza króla. Namaszczonego pochodzi od Boga. Według mnie tak jest. Według mnie na przykład Francja wiele wycierpiała, dlatego że zamordowała władcę namaszczonego przez Boga świętymi olejami. Dla mnie jest to bardzo istotne. Ale słuchajcie, jeżeli nie ma króla, no to tą formę w jakiś tam sposób pełni prezydent. Ja jestem za silną władzą właśnie tutaj, można rzec, silną władzą prezydenta, silną władzą rządu. A czym jest faszyzm? Też jest w pewnym sensie za silną władzą rządu, silną władzą przywódcy, silnego wodza, tak? Ja to samo, a więc poniekąd, słuchajcie, jakby na to nie patrzeć, w pewnym sensie jestem faszystą. No i jeszcze jedno. Mussolini był człowiekiem bardzo pragmatycznym. To właśnie za czasów Mussoliniego powstało państwo Watykan. To wówczas podpisano traktaty laterańskie.
A pamiętajmy, że Mussolini był wcześniej socjalistą, antyklerykałem i tak dalej. A jednak potrafił się wznieść ponad to. To nie było możliwe ani dla Hitlera, ani dla Stalina. Ani nawet dla generała Franco, którego bardzo szanuję. Także szczęść Boże, z Panem Bogiem, wszystkiego dobrego Wam życzę. I nie porównujmy nigdy nazizmu z faszyzmem, gdyż są to dwie różne ideologie. A w Polsce dlaczego mamy faszyzm? Ano dlatego, że nasi komuniści po prostu nie chcieli, żeby nacjonalsocjalizmu czy narodowy socjalizm, prawda, przyrównywać do socjalizmu. Więc wzięli faszyzm. Mamy również pieśni sowieckie, właśnie chociażby o wojnie ojczyźnianej, Świataja wojna, na temat właśnie niemieckich nazistów, a de facto tutaj używa się słowa faszyzm. To jest nieprawne. Także pamiętajmy o tym, że faszyzm to jest zupełnie co innego i wróćmy po prostu jakiś tam honor tej ideologii. Także szczęść Boże, z Panem Bogiem jeszcze raz. Jaki był błąd tej ideologii jeszcze na koniec? Absolutyzacja państwa. Państwo nie może być absolutne. To jest najważniejsze. Absolutna musi być moralność, ale nie państwo. A w faszyzmie niestety, ale jeśli trzeba, to moralność brano na bok. I to był kolejny błąd Mussoliniego. Szczęść Boże z Panem Bogiem.